Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z taką... A, odbijacie się. Złotą paczką. A w tej paczce jest nowa kolekcja Bell, która właśnie... O, tak się... tak... O, oczywiście wszystko leci. Wygląda tak. Znaczy może momencik. Mamy tutaj kilka ciekawych produktów. Te produkty, jak już jest ten filmik, to y, możecie kupić w sieci Biedronka, y, w szafach, na dziale kosme- z kosmetykami. Wiem, że w niektórych Biedronkach jeszcze jest y, ta karnawałowa kolekcja. To jest y, taka, to jest kolekcja y, związana z walentynkami, które mamy już za chwilę. W kolekcję też wchodzą jak gdyby trzy lakiery do paznokci. Ja paznokcie robię hybrydowe i nie będę Wam testować tych lakierów, ale kolory są bardzo ładne. Z lekkim brokatem. I czerwona, klasyczna czerwień. Jakby inaczej to powiedzieć. Nic z tego nie zobaczycie. Ale ja mam dla Was dzisiaj dwa eyelinery. Jeden jest z brokatem, drugi jest zwykły, klasyczny czarny. Trzy pomadki i trzy konturówki. Te trzy pomadki <laughs> i trzy konturówki. Do tego mamy puder. To jest puder satynowy, z tego co dobrze się orientuję. I mamy rozświetlacz. Powiem tak, nie będę się malować, bo to nie o to chodzi. Bardziej chcę Wam pokazać swoje pierwsze wrażenie. Malować to tylko na pewno będziemy usta obrysowywać yy, konturówką, ale to też będzie w jakimś tam przyspieszonym tempie. Tej paczki kompletnie się nie spodziewałam. Myślałam, że no nie będę już miała produktów Bell. Ojejku. Jednak się pomyliłam, ale bardzo fajnie, bo się cieszę, że mogę Wam to pokazać. Widziałam na YouTubie są dwa filmiki, ale to są filmiki mm, makijażowe, nie każdy ma tak dużo czasu, żeby to obejrzeć, a u mnie będzie krótko, zwięźle na temat, więc się zabieramy. Myślę, że od y, pudru. Jest to satynowy puder. No i co, pokażesz się? O, jest. Trochę mi przypomina jak gdyby fakturę Nabli. Słuchajcie, pięknie pachnie. Naprawdę. Takimi cukierkami trochę pudrowymi. Jeżeli chodzi o kolor, to on wygląda w ten sposób. I co? Z ostrością. I mamy ostrość. Tak wygląda. No, jest przyjemny, ale myślę, że to na strefę T, ale też nie dla każdego typu cery, do bardzo jasnej na pewno się nie nada. Myślę, że do mojego typu cery żółtego to taki Ech, różowy też odpada. No cóż, zobaczymy. Osobiście może na strefę T byłby, ale nie, serio, zapach jest genialny. Szkoda, że nie ma w żółtym kolorze, bo jak byłby w żółtym albo taki e, transparentny, to byłoby coś, to byłoby super. Więc Bell, jeżeli oglądacie ten filmik, to transparentny z takim zapachem byłby super. E, następne będzie rozświetlacz. I tu są, słuchajcie, jak gdyby trzy kolory rozświetlacza. Jest e, taki różowy w kolorze ciała i taki bardzo jasny. Wydaje mi się, że ten będzie idealny, ten środkowy, co jest, e, żeby sobie tutaj... Wiem, że palcem to tak, ale tutaj, żeby sobie... O, widzicie? Jak się świeci? Do ciała będzie idealny. Akurat, o. Widzicie, jak się ładnie mieni? Delikatnie, subtelnie. Ale tutaj za bardzo jakiegoś światła nie mam, bo nagrywam na świetle dziennym. Weźmiemy ten jasny teraz sobie, zobaczymy. Tak wygląda. W ogóle możecie zobaczyć palce, jak wyglądają, więc to nie jest jakiś problem dla mnie. A na ręce wygląda tak. Hmm. Będzie to widać? A świeci się, widzicie. W ogóle wiecie co, to mam przygotowaną jeszcze y, płyn z biodermy i waciki, żeby się zmyć w razie czego. I weźmiemy ten różowy. Nie pachnie, nie ma żadnego zapachu. I ten różowy jest tutaj. No, pokaż się. Obydwa bardzo fajnie się mienią. Fajnie grają. Ten na obojczykach, jak widzicie, znaczy tutaj w ogóle ja sobie tak wzięłam, zrobiłam. Ciekawie to wygląda, nie, nie, podoba mi się. Bardzo fajny, naturalny efekt. Więc myślę, że pewnie on kosztuje około dziesięć złotych. Nawet jeżeli piętnaście, a tu mamy trzy kolory. Jak ktoś nie ma rozświetlacza, to na dobry start z rozświetlaczami będzie ok. Przechodzimy do następnej rzeczy i następną rzeczą będzie eyeliner, taki brokatowy. Bardzo fajnie się, e, bardzo fajnie się zapowiada w opakowaniu. Dobra, mówię to wytnę. I zaraz zobaczymy. E, ma bardzo fajny, precyzyjny pędzelek, co jest bardzo ważne w eyelinerach, bo bardzo często spotykam że so, się, że są, ale te pędzelki takie są, że zaraz te włoski się robią taką szczotką, a w takich kosmetykach jest ważna precyzja. No, powiem Wam, że wygląda zacnie. Będzie to widać? Zrobię grubszą linię, żeby to było widać.
Chciałabym takie pierwsze moje wrażenie, żebyście zobaczyli, bo yy, bardzo fajnie to wygląda. Tak się lekko odbija, delikatnie. Myślę, że spoko. Jak ktoś lubi eksperymentować, lubi świecić, błyszczeć, powiem Wam, że ten kosmetyk mógłby być spokojnie w kolekcji karnawałowej. Dziwię się, że jej nie było. Znaczy karnawał jeszcze mamy, więc można korzystać. Dobrze. Następną rzeczą jest e, czarny mm, eyeliner. E, bardzo lubię te takie właśnie w pędzelkach, e, jak gdyby w długopisach, cienkopisach, tak to określmy. Dobrze mi się maluje, ale mam wrażenie, że nie są tak precyzyjne. Mi zawsze lepiej było malować niż jak gdyby ma-, e, pędzlem, niż kredkami, pisakami czy czymkolwiek. Więc myślę, że no dla każdego coś innego. Zawsze w pisakach dla mnie było to wkurzające, że one bardzo szybko wysychały, bo takie eyelinery ja mam po trzy cztery miesiące, po pół roku, jak, no ale ja używam prawie codziennie, więc no powiedzmy sobie na pół roku może taki jeden mi wystarczy, nic się z nim nie dzieje. Czasem tam kropelkę Duralina wleję, jak się końcówka już jest i widzę, że już trzeba kupić nowy. Końcówka wygląda tak. On trochę mi przypomina eyeliner yy, z Zoewy, słuchajcie. Jest trochę bardziej miękki, jak gdyby końcówka, ale wygląda ok. Jak się... O, chcę, żeby było, wiecie. No, spoko. Czarny jest czarny, nie jest jakiś oszukany, bo też się zdaje, zdarza, że eyelinery nie są czarne, tylko są takie dziwne kolorystycznie. Wygląda ok. Myślę, że warto w niego zainwestować, jeżeli Wam się kończy. Jak najbardziej. Jak jest w dobrej cenie, pewnie brać. I ostatnia rzecz, znaczy trzy, raczej razem sześć, są pomadki. One są matowe z tego co widzę i są w kolorach nudziakowych. Okej, to jest taki czerwony troszkę, taki ceglasty kolorek, też bardzo ładny. Czy konturówka jest tego samego koloru co pomadka? I specjalnie rysuję takie mm, linie nieregularne, bo chcę zobaczyć, czy na sto procent. Ale kolory są identyczne, co się rzadko zdarza, powiem Wam. To się bardzo rzadko zdarza. Dobra, kolejna. Yy, to jest taka czekoladka. Dobra. No. Kolory wyglądają całkiem fajnie. To jest... Tak, i słuchajcie, yy, kredka jest takiego samego koloru, co pomadka. Więc bardzo fajnie. Oj, już popsułam. No trudno. I tu mamy pomadkę.
Już widzicie, trzeba uważać, trzeba je zakręcać. O. I tak wygląda. A, nie umiem tak wykręcić. Bardzo fajnie wygląda. Już widzę, że światło mi tu zaczyna świecić, no trudno. Dobrze, to teraz zaczniemy malować i zaczniemy od tej ciemnej, przechodząc w taką czekoladkę i w nudziaka. Myślę, że to będzie tak. W zasadzie widzicie, od razu sobie posegregowałam to wszystko, żeby mieć. Więc co, zabieramy się za malowanie.
Time. I'd like to. I'd like to. I'd like to love you every day.
Więc tak, kolor jest bardzo ładny i powiem Wam, że ten kolor bardzo mi się podoba na moich ustach. Eee, co do malowania, maluje się nim bardzo łatwo. Mm, szybko wysycha i robi się y, matowa, więc ja już sobie tutaj jeszcze poprawię. Tak, bardzo szybko wysycha, trzeba ją bardzo szybko malować z takiego pierwszego wrażenia. Yy, słyszałam, że dziewczyny bardzo sobie je chwalą yy, i mówią, że bardzo długo się utrzymują na ustach. Wiadomo, testu rosołu żadna pomadka nie wytrzyma, ale bardzo ładnie wygląda na ustach. Tak? Dobrze, to my zmywamy to i malujemy kolejną i, i tak będziemy w kółko robić. Ok, mamy zmyte usta, mamy gotowe, żeby nałożyć pomadkę kolejną i to będzie ten ciemny yy, nudziak, taki bardziej czekoladowy. Idziemy malować.
Everywhere that I go, everything that I do, I will always be, always be around. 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 Everywhere that
Dobra, i teraz tak, yy, ta czekoladowa pomadka, jak na moje, yy, ma inną konturówkę, yy, a inną ma pomadkę, w sensie kolory są różne, ponieważ tutaj mam bardzo jasne yy, i im głębiej w usta, tym bardziej, i zresztą strasznie robi żółte w zęby, więc nie polecam. I im dalej, tym robi się ciemniejsza. Nie podoba mi się ten efekt u mnie. Może komuś się to spodoba, mi osobiście mm, to nie pasuje, nie jest to ładne. Mm, ta ceglasta, ta pierwsza pomadka była naprawdę spoko. Ta, ta totalnie mi się nie podoba.
No, takie wiecie. pięć na dziesięć. Tamta była taka osiem na dziesięć. Dobrze, to teraz tą zmywamy. I przechodzimy do ostatniej pomadki. Dobra, mamy zmyte usta. I ostatnią pomadkę już bierzemy, tą taką nudziakową. Zaczniemy od konturówki. Tak jak Wam mówiłam, tą już zepsułam przy nagrywaniu, bo nie wciągnęłam jej do końca. No i mam za swoje, tutaj mam w środku resztkę, a tu niestety mam taką brzydką główkę. O, jest, jest. No niestety, ale da się tym malować, myślę, że to nie będzie jakiś problem. W ogóle tak patrzę, czy te mają temperówki, ale widzę, że nie mają temperówek. Chyba. Nie, nie ma temperówki, szkoda. Bo często w konturówkach właśnie takich e, wykręconych, e, albo w pomadkach nawet są tutaj na dole te mm, temperówki. W tej akurat niestety nie ma. Więc może być minusem. Ok, i jest już pomalowane. E, miałam lekkie problemy, żeby pokryć usta tu od środka bardziej. Mm, ale wygląda to całkiem ładnie, powiem Wam, tak patrząc w lusterku. Mm, naturalnie, świeżo, dziewczę, dziewczęco. Mm, podoba mi się. Jak będzie się zjadać ten kolor, to nie będzie aż tak bardzo się rzucało to w oczy. Będzie to takie, mi się wydaje, że to będzie takie przyjemne zjadanie się pomadki, takie naturalne. Mm, tak jak mówiłam wcześniej, one bardzo szybko mm, zasychają i trzeba uważać jednak się śpieszyć z malowaniem. Osobiście wolę pomadki matowe w płynie, ponieważ mam większą jak gdyby kontrolę malowania. Wygląda to ładnie. Tak, ta wygląda tak też osiem na dziesięć. Nie wiem jak z trwałością, dlatego im nie daję dziesięć na dziesięć. Nie no, podoba mi się. Jest bardzo ładnie. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, o takich filmikach. Yy, ojejku. Może nie do końca malowanych, ale takich pierwszych wrażeń, co, co sądzę, co uważam. Hmm, czy coś Wam się spodobało, czy jednak z taki, takich filmików nie robić, bo jednak jestem ja przyzwyczajona oglądając YouTube'a, że to od razu jest wielki film, malowanie, rozświetlacze, podkłady, wszystko. A ja chciałam po prostu przyjść, pokazać to, co jest teraz, będzie aktualnie, znaczy już jest pewnie w większości Biedronkach do kupienia. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia, do następnego. Cześć!